Siemanko, cześć, tutaj Kiwka Gaming. Dzisiaj zapraszam Was na odbiór nagród za FUT Champions, które już skończyłem. Mamy rangę szóstą niestety, niewiele brakło do rangi piątej, jednego wina, no ale u mnie to już standard, niestety. Dodatkowo otworzymy sobie kilka randomowych paczek, między innymi za ważne mecze, tam jakieś zadania sezonowe. Także zapraszam również do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania tego kanału, żeby nie przegapić następnych materiałów. A teraz zobaczcie sami. Brakło jednego zwycięstwa, no ale u mnie to już norma i mamy tylko szóstą rangę. Fajnie mi się grało, oczywiście zasługa to jednej gwiazdy Kyliana Mbappé. Wiem, że propsuję typa, ale naprawdę game changer, game changer, niesamowity jest, no ale też ta karta powinna taka być. Dobra, przejdźmy sobie od razu do nagród za FUT Champions. Ale zobaczmy pierwszy link, no oczywiście nie trafimy Neymara, no w drugim piku zobaczmy, co trafiamy. Weźmiemy Juanmiego z Ligi Hiszpańskiej. No nie za fajne, nie za fajne piki. Moi drodzy, zaczniemy sobie od paczki rzadkich piłkarzy Elektrum 82+ gwarancja. To jest paczka za zadania jakieś, więc okej. I trafiamy Roberta! Proszę bardzo, można, jest miło.
This is Sparta!
I do... O, polska paczka! Woo! Wojciech Szczęsny! No takiej paczki to jeszcze w życiu nie widziałem, nie? Coś niesamowitego. No i dobra, przechodzimy do nagród za FUT Champions. Zaczniemy sobie od chyba najgorszej paczki z rzadkich zawodników. No ale zobaczymy, czy ona faktycznie będzie najgorsza. Okej. Ekraniki hiszpańskie, napastnik, to będzie Iago Aspas 84, więc nie najgorzej, nie najgorzej. Teraz myślę, że otworzymy sobie paczkę z ifami. 3 ify i gdybyśmy tutaj trafili Neymara.
Get over here!
Co za szmal na nas by czekał. Zobaczmy, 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 zobaczmy. Żeby to były brazylijski walkout. No mamy walkout, jest meksykański, czy to będzie Hernandez, super. A, idź w chuj. W dodatku Janelt i Beto. Okej, paczka z ifami nie oddała, a czy duża paczka rzadkich zawodników? Niestety bez gwarancji overallowej, ale zobaczmy, żeby był walkout. No nie ma walkoutu. Także jest beznadziejnie. Zobaczmy, czy w paczkach za ważne mecze trafimy kartę eventową FUT Captains w pierwszej dużej złotej paczce premium. Mamy na to szansę, ale niewielkie. My trafiamy banery, ok.
W moim ogrodzonym klubie byłoby ok, gdyby to było coś lepszego niż Mendy. I kolejna paczka z gwarancją 80+, więc to niewiele, ale daje nam to ekrany portugalskie, czyli to będzie João Felix. No na razie tylko 83 overallowo. Tu już jest lepiej, bo mała złota paczka, ale 82+. I mamy walkout angielski, żeby to był Tottenham. Tak jest, Harry Kane. Harry Kane wymienny, ale jest overall, fantastycznie. Do tego dwóch zawodników 84, także kapitalna paczka, naprawdę rewelacyjna.
Damn, son.
I paczka rzadkich piłkarzy Elektrum 82+. Zobaczmy. Kolejne ekrany, moi drodzy, kolejne ekrany Niemcy PP, czyli to będzie Leroy Sané 84. Także nagrody całkiem, całkiem. Teraz przed nami paczka piłkarzy Electrum Prime. Tu już nie mamy gwarancji overallowej, ale mam nadzieję, że coś trafimy, ok? No i główna nagroda za ważne mecze, czyli mega paczka, gwarancja 82+, paczka wymienna oczywiście. Czy tutaj? Wow. Czyli trafiamy 82+. Dobra, ale jest if, a ify są teraz w cenie. To na dzisiaj by było tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę. Będzie to dla mnie mega, mega, mega ważne. A dla Was w sumie to Was nic nie kosztuje. Także cześć!